Leszczyńskie Centrum Nauki czy mobilny zespół? Takie pytanie zadali sobie radni z dwóch komisji: Rady Miejskiej Leszna, Edukacji oraz Kultury i Sportu, bo jest nad czym myśleć. Koszt powstania L C N to nawet ponad jedenaście milionów złotych.
Alicja Szczepińska z Leszczyńskiego Centrum Biznesu przedstawiła koncepcje dotyczące utworzenia Leszczyńskiego Centrum Nauki. Zaczęła od powstania mobilnego zespołu, który tworzyliby nauczyciele. Na etacie pracowałyby dwie, trzy osoby plus lider. Roczny koszt wynagrodzeń został oszacowany na sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Komórką organizacyjną centrum byłaby instytucja kultury, na przykład M O K. Zespół miałby do swojej dyspozycji samochód kupiony za trzydzieści tysięcy złotych, na sprzęt wydano by dwadzieścia tysięcy. Po zsumowaniu wszystkich kosztów mobilny zespół pochłonąłby dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Zalety takiego rozwiązania to między innymi szybkie uruchomienie i niskie koszty początkowe. Wady, chociażby ograniczenie sprzętowe i brak perspektywy rozwoju. Alicja Szczepińska mówiła, że z czasem zespół mógłby przekształcić się w Leszczyńskie Centrum Nauki, na którego potrzeby adaptowano by wieżę ciśnień przy ulicy Poniatowskiego. Potrzeba na to ponad jedenastu milionów złotych. Być może jest szansa na osiemdziesięciopięcioprocentowe dofinansowanie z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. W przypadku koncepcji z wieżą ciśnień miasto musiałoby przyjąć obiekt od Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, potem pozyskać tereny od Szkoły Podstawowej numer dwa i Zespołu Szkół Ekonomicznych. Trzeba by zmienić istniejący projekt i zrezygnować z kosztownej części podziemnej. Można pomyśleć o budowie centrum od podstaw, ale to duże koszty, a miasto nie będzie miało szans na pieniądze z W R P O. Co będzie, jeśli nie dostaniemy dofinansowania? Pytał Ryszard Hain. Sławomir Szczot przyznał, że bez dofinansowania realizacja inwestycji będzie trudna, dlatego pozostaje pomysł zespołu mobilnego. Uzyskanie funduszy na projekty miękkie może być łatwiejsze. Do rozmowy o Leszczyńskim Centrum Nauki zaproszono przedstawicieli uczelni wyższych. Głos zabrał Jan Sołtysiak z Wyższej Szkoły Marketingu i Zarządzania. Miał uwagi do wyliczeń ekonomicznych. Uznał, że wiele z nich jest iluzorycznych, niepopartych realiami. Zwrócił uwagę, że wiele instytucji, które otrzymało dofinansowanie z Unii, dzisiaj ma problemy z utrzymaniem się. Grzegorz Rusiecki powiedział, że jeśli miałby wybierać, na co wydać jedenaście milionów złotych, to lepiej na doposażenie szkolnych laboratoriów. Na koniec postawiono pytanie, kto jest za utworzeniem mobilnego centrum? Za było dziewięciu radnych.